Mamy bilety do tego. Będziecie widzieć, jak będę zjeżdżał.
Siadamy?
No a jak? Albo... No ha. Oj, oj.
Razem tu? Można?
Jak chcecie.
No to tak. Jak te pasy?
To nie trzeba dla dzieci. Dorośli z przodu, idziemy prosto, nóżki sobie na dół połóż.
Nie muszę. Co? Muszę się trzymać, młody. Weź, tu masz, jak wysoko będziemy.
O kurwa.
<laughs> Ja pier...
Weź się boję teraz. Mam miękkie nogi, ała. Trzęsę się cały jak chuj. O, o kurwa. O. A! A! O! Przecież to spadnie. Zawali się to.
Dobrze. Chyba, tylko mocno się trzymaj.
Skąd wiesz?
Chociaż jesteśmy wysoko. Nigdy więcej, młody.
Fajne widoczki. A! Nie.
Trzymaj się.
U, a, to tak.
No zaraz będziemy szybko jechać.
Ale zaraz być... Nie. A!
Trzymaj się. <laughs> Trzymaj się.
A!
Będziemy niżej. Trzymaj się. Dobra.
A, odruchowo! Zobacz.
Trzymaj się.
Uff, Wera. Ja już nie, ja już nie mogę.
Cicho. Ja też.
Kurwa mać.
Kurwa.
Nie, nie. Wera, jak spadam. Nie. Nie było warte to. Nie, no było warte.
Cicho.
Było warte. O, o kurwa.
Było mocno. Jak spadałem, to już nie czułem nóg. O, ale było warto. Warto było. Sorry, że tak mam źle kamerkę, ale mam na szelkach. No, fajnie było. Mam nadzieję, że wam się podobało. Teraz właśnie idziemy przetestować gofra. Pokażę wam, jak wygląda i... Mm. Tak mam ochotę na gofra, że niebo w gębie, powiem. Już czuję. Już nie muszę testować tego gofra. A najgorzej, jak będzie niedobry, to wtedy to już nie będzie tak fajnie. <laughs> Więc widzimy się, jak będę jadł. Znaczy, będziecie widzieć gofra. Jesteśmy w domku, bo bałem się, że mi się rozpuści gofr. Tak wygląda goferek. Pięknie, ładnie. O, tutaj misia jeszcze dostałem. I teraz będziemy go próbowali. Więc zacznijmy. Dobra polewa. Bo w sumie każdy ma taką polewę. Polewę. O. Uwaga. Sorry, że jestem brudny. Ale yy, no, chciało mi się tego goferka. Powiem wam pod koniec, jak mi smakował, jak zjem go całego. Właśnie zjadłem gofra. Był dobry. Był dobry. Kosztował dziewiętnaście złotych. Była tam polewa za złotówkę i owoce i te rzeczy w cenie, więc chyba tanio, jak na morze polskie. I, i ten. Smakował dobrze, nie był suchy. Nie wiem, jak oceniać gofry, nie wiem. Fajny Dodge jechał. Nie wiem, jak oceniać gofry, ale był dobry. Za dziewiętnaście złotych myślę, mi się wydaje, że był bardzo dobry.